Małgorzata Kapłan, witam Państwa w programie Dzieje się w Szczecinie. Przeważnie zabieram Państwa w świat kultury i rozrywki. Dziś będzie zupełnie inaczej. Zabiorę Państwa w świat gospodarki i biznesu. Za nami debata Kryzys w głowach czy w rzeczywistości, organizowana przez Północną Izbę Gospodarczą. Jak jest naprawdę, zobaczcie Państwo sami.
Kryzys to słowo, które towarzyszy nam chyba od zawsze, bo każdy z nas zderza się z niepowodzeniami osobistymi oraz porażkami życiowymi. Ale nie o tym kryzysie rozmawiali zaproszeni goście podczas debaty Kryzys w głowach czy w rzeczywistości. A goście byli wyjątkowi. Specjalnie na tę okazję przyjechali Marek Zuber, analityk rynków finansowych, i Jacek Żakowski, dziennikarz, który poprowadził debatę. Coraz częściej słyszymy, że żyje się gorzej, bo świat jest w kryzysie. Z dnia na dzień czytamy czy słyszymy w mediach, że na światowych rynkach jest coraz gorzej, że państwa bankrutują, są strajki i ludzie nie mają za co żyć. Takie informacje każdego z nas wprawiają w niemałe zaniepokojenie. Informacje, które docierają do nas na co dzień, sprawiają wrażenie totalnego kryzysu gospodarczego i finansowego w Polsce. A jak jest naprawdę?
Możemy powiedzieć, że w Polsce mamy rzeczywiście kryzys na wielu poziomach naszego funkcjonowania. Nie wiem, pewnie mamy kryzys związany z ustawą refundacyjną albo kryzys funkcjonowania systemu zabezpieczeń społecznych. Przecież ZUS musi się zadłużać. No pewnie parę jeszcze tego typu rzeczy byśmy znaleźli. Przede wszystkim kryzys jest pojęciem z dziedziny psychologii tak naprawdę, gdybyśmy chcieli dokładnie zdefiniować to pojęcie, czyli bardziej zależy od tego, czy go odczuwamy, czy go czujemy, czy myślimy, że jest, niż na przykład od twardych danych ekonomicznych.
Jak się okazuje, kryzys jest, ale niekoniecznie tam, gdzie go się doszukujemy. Wracając do dyskusji, jaka toczyła się wśród ekspertów, można wywnioskować, że kryzys to coś w emocjach i niepewności jutra. Już od ponad roku straszy się przedsiębiorców kryzysem, a co za tym idzie, przedsiębiorcy mniej inwestują, a raczej starają się zamrażać swoje pieniądze. I traci na tym cała gospodarka, bo obieg gotówki się nie zamyka.
Jeden z dużych banków w, w takiej rozmowie ze mną stwierdził, że kredyty inwestycyjne w tym sektorze spadły około trzydzieści procent w stosunku do roku poprzedniego. To znaczy, że jednak ostrożność przedsiębiorców bierze górę i jest taki etap wyczekiwania. Myślę, że właśnie przez pryzmat kryzysu głowy.
Ale można im jakoś na to pomóc.
No właśnie i tu też mamy To, co ja reprezentuję jako bank, produkty, które nie są produktami komercyjnymi, mianowicie cała siatka linii finansowych pożyczkowych, która jest dedykowana dla mikro, małych firm. Jest ona również w województwie zachodniopomorskim. Jest również oferta poręczeń kredytowych, która miała przynajmniej w założeniu pozwolić na taką akcję kredytową ze strony banków komercyjnych.
Na debacie pojawił się również przedstawiciel zakładów chemicznych z Polic. To właśnie jeden z pozytywnych przykładów na to, jak poradzić sobie z gorszym okresem gospodarczym w Polsce.
Kryzys na rynku ogólnoświatowym finansowy z lat dwa tysiące siódmym dziewiątym bardzo mocno dotknął spółkę. Zarząd w nowym składzie powołanym od stycznia ubiegłego roku wyciągnął, wyciągnął wnioski z, z lat ubiegłych i konsekwentnie realizował, optymalizował całą działalność tak, aby przede wszystkim zredukować koszty stałe, które stanowią największe obciążenie wówczas, kiedy nie ma przychodów.
O kryzysie na bieżąco informują nas media, to właśnie one podają nam informacje w konkretnej postaci. Ale czy prawdziwej?
Proszę powiedzieć, w jaki sposób media mówią o kryzysie i czy to właśnie nie media nakręcają to całe myślenie ludzi na temat kryzysu?
Ja myślę, że media są tak samo zdezorientowane jak wszyscy. Przecież dziennikarze nie są żadnymi bogami. Coś słyszą od ekspertów, coś widzą wokół siebie, próbują to opowiedzieć. Ale mi się wydaje, że tego kryzysu nie jako recesji, tylko jako bardzo poważnej zmiany, która pogarsza sytuację jednych, poprawia sytuację drugich. Że tego nie można bagatelizować. To jest ogromny stres społeczny. I my jako rodzice patrzymy na nasze dzieci dwudziesto-dwudziestoparoletnie, tak, szukające miejsca na rynku pracy. Jest strasznie po prostu. Tak? czterdzieści procent bezrobocia w tym pokoleniu, bez, przeszło dwadzieścia procent, tam po trzydzieści procent dla osób z wyższym wykształceniem. To są rzeczy, które w ogóle w moim pokoleniu były nie do pomyślenia. W moim pokoleniu bezrobocie nawet już powiedzmy po osiemdziesiątym dziewiątym roku wśród osób wykształconych to było pół procent, jeden procent, te, te poziomy. Więc to jest kryzys, który wcale nie musi mieć objawu recesyjnego, prawda? Ale on bardzo zmienia ży- warunki życia bardzo wielu osób. Media są tym tak samo zszokowane jak wszyscy, bo szło cały czas dobrze, wszystkim było, miało być lepiej, by było lepiej w dużym stopniu, a teraz nagle to się zmieniło. Ja myślę, że, mm, ja myślę, że zaczniemy z czasem się uczyć, jak analizować te zmiany w detalach, bo to detale są ważne tym razem. To nie jest generalna recesja, że wszystko się zawaliło, prawda? I zaczniemy to rozumieć. No ale proszę mi wybaczyć, no jesteśmy tak samo zieloni w tej sytuacji, jak nobliści ekonomiczni, którzy też jej nie rozumieją. Trudno oczekiwać, żeby dziennikarz gospodarczy z jakiejś gazety czy telewizji w Polsce był mądrzejszy od czterdziestu noblistów, których obserwowałem latem w Lindau, ekonomicznych, którzy tam przyjechali, debatowali na temat kryzysu i jeden tylko właściwie istotny komunikat z tego był, że nikt nie wie, co się dzieje.
No cóż, jeżeli media nie wiedzą, co się dzieje, to co ma powiedzieć zwykły człowiek, który właśnie wszystkich informacji ekonomicznych i gospodarczych dowiaduje się z mediów? Jednak niewiedza mediów wpływa znacząco na myślenie społeczeństwa. Przytoczyć można choćby przykład z Zieloną Wyspą. Sukces mitu Zielonej Wyspy to równocześnie totalna porażka rządu i polskich mediów, które ten oczywisty błąd i manipulacje powinny były od razu wyłapać i sprostować. Być może wszystko to spowodowane jest także kiepską sytuacją w mediach.
Kryzys dotyka też mediów bezpośrednio?
No oczywiście media są, moim zdaniem to jest ta branża jedna z najbardziej dotkniętych. W tym sensie, że dochody mediów z reklamy drastycznie spadły, bo przedsiębiorstwa nie liczą na wzrost sprzedaży, w związku z tym się nie reklamują. To powoduje, że jakość mediów się obniża. Internet z drugiej strony odbiera tradycyjnym mediom odbiorców, gazetom i telewizjom. Więc media no, są w sytuacji, można powiedzieć, już nie kryzysowej, ale katastrofalnej po prostu. Co się otworzy te serwisy branżowe, to widać falę zwolnień. Właściwie nie ma tygodnia, żeby nie zwalniali. Nigdzie nie słychać, żeby przyjmowali tak jak kilka lat temu. Ale z punktu widzenia odbiorców, moim zdaniem, dużo gorsze niż to, że dziennikarze tracą pracę, co jest przykre, i zarabiają gorzej, co też jest przykre. Mam nadzieję, że Państwo nam współczują. To najgorsze jest to, że jakość informacji, którą my dostarczamy, w związku z tymi procesami bardzo się obniża.
Debata moderowana przez Jacka Żakowskiego trwała blisko dwie godziny. W tym czasie zebrani przedsiębiorcy, przysłuchując się rozmowom ekspertów, mogli sami zdecydować o tym, czy jest kryzys, czy jednak go nie ma. Za pomocą dwóch kartek, czarnej i białej, zebrani goście mieli ostatecznie rozstrzygnąć wątpliwość, jest dobrze, czy jest kryzys.
Wynik, o którym mnie poinformowano, brzmi sto, sto białych, sto białych, czterdzieści czarnych. Z tego możemy wnioskować, że jest nas sto czterdzieści osób na tej sali, mniej więcej.
Jak się okazuje, wcale nie jest tak źle.
Okazuje się po zliczeniu głosów, że tych białych kartek, czyli stwierdzenia, że jest dobrze, czy przynajmniej nie jest źle, była zdecydowana większość, więc chyba jednak jesteśmy optymistami, a to dobrze wróży i miastu, i województwu, no bo w końcu to z pitów, to z podatków utrzymujemy się, utrzymują się regiony, miasta i dzięki temu mogą się rozwijać.
Patrząc tutaj na głosowanie, proporcje, to dwa razy więcej jest optymizmu, a, a w gospodarce to jest ważne, ponieważ bez optymizmu nie ma odwagi decyzyjnej, nie ma decyzyjności, nie podejmuje się odważnych decyzji inwestycyjnych, a to jest bardzo ważne.
Wynik głosowania był sto do czterdziestu, czyli, czyli w tej świadomości naszej funkcjonuje oczywiście obecna czarna kartka, taka przytłaczająca, ale ja uważam, tak jak powiedziałem na wstępie, biała kartka, pozytywne myślenie, racjonalne, e, przede wszystkim merytoryczne, starać się podchodzić, nie jakoś to będzie, ale dobrze liczyć, uczyć się, rozwijać się, obserwować, obserwować rynki, współpracować z, bar- z bankami, korzystać z nowoczesnych instrumentów inżynierii finansowej.
Ale nie każdy wykazał się takim optymizmem. Głosem rozsądku okazał się skarbnik miasta.
Musi być jakaś równowaga. Myślę, że tutaj, jeśli patrzymy na, na miasto, to yy, <clears throat> prezydent, wiceprezydenci yy, muszą mieć taki drive do, do, do rozwoju, do yy, wspierania również przedsiębiorczości. Skarbnik zawsze jest takim głosem rozsądku, czy może nawet głosem sumienia.
Głosowanie podsumował również specjalista rynków finansowych Marek Zuber.
Czy głosowanie szczecińskich przedsiębiorców, dzisiejsze głosowanie, to dobry wynik?
Tak, myślę, że tak i ja myślę, że zresztą y, oni są wyrazicie, wyrazicielami takiej średniej krajowej. Myślę, że większość przedsiębiorców, to wynika z badań, nie uważa, że dzisiaj w Polsce jest kryzys. Nie ma tego kryzysu, natomiast rzeczywiście obawiają się oni o to, co się stanie za pół roku, za rok, a nie wiedzą tego. Żyjemy w bardzo trudnych czasach pod tym względem. A po tym wielkim kryzysie rynków finansowych w dwa tysiące ósmym roku świat stał się mniej przewidywalny. I w tym sensie jest dzisiaj trudniej. Ale tak jak powiedziałem, od mniej przewidywalny jest trudniej. Do dramat, tąpnięcie, kryzys jest daleka droga.
Organizatorem debaty była Północna Izba Gospodarcza. Zaproszeni zostali szczecińscy przedsiębiorcy i biznesmeni, ale także przedstawiciele miasta i regionu. Patrząc, jak szybko i prężnie realizowane są inwestycje i projekty w Szczecinie i całym województwie zachodniopomorskim, trudno powiedzieć, żeby gościł tu kryzys.
Miasto Szczecin się prężnie rozwija. Czy to znaczy, że Szczecina kryzys nie dotknął?
To znaczy trzeba patrzeć inaczej na ten kryzys. Ja myślę, że w Szczecinie patrzymy do przodu. Kryzys dla innych inwestycji jest szansą i, i chcemy to, to wykorzystać. Inne miasta rozwijają się wolniej, a my chcemy odcinać tą rentę położenia naszych możliwości inwestycyjnych, naszych zasobów kadrowych i patrzymy z optymizmem na, na przyszłe lata.
Czy województwo zachodniopomorskie też odczuwa kryzys?
Znaczy ja powiem szczerze, że e, przeprowadzone głosowanie, które poprowadził pan Jacek Żakowski, ja podniosłem tą białą kartkę. E, być może ona jest trochę na wyrost, ale obserwuję to, co się dzieje w obszarze R P O, dotacji unijnych i wyraźnie widać, że zapotrzebowanie na środki unijne jest większe niż możliwa alokacja przewidziana w danej osi. To świadczy o tym, że absorpcja środków z różnych poziomów, przedsiębiorców, e, samorządów jest olbrzymia i jest taka potrzeba. Jeżeli jest potrzeba, to znaczy rozwijamy się, prowadzimy inwestycje. I to jest jakby najprostsza odpowiedź.
Z słów wicemarszałka wynika wręcz, że województwo zachodniopomorskie dopiero się rozkręca.
Ogłaszamy w najbliższym okresie, myślę, że to będzie gdzieś połowa lutego, bardzo ważny dla, dla przedsiębiorców produkt, konkurs na innowacyjność i nowoczesne technologie. Z, z rynku już mamy sygnały, które potwierdzają, że będzie znowu większe za, zainteresowanie, jest większe zainteresowanie i zapotrzebowanie niż alokacja środków przewidzianych. To znowu daje odpowiedź, że warto podnieść tą białą kartkę, że warto być optymistą.
Ta debata noworoczna to pierwsza tego typu inicjatywa Północnej Izby Gospodarczej. Sądząc po obecności gości i zaciekawieniu, z pewnością przyniosła ona wiele ciekawych spostrzeżeń, ale także rozwiała niektóre niedomówienia.
Ludziom, którzy borykają się na co dzień z normalnymi problemami w swoich firmach, czasami potrzebne jest spotkanie, na których im powie ktoś, że, że co prawda inni też gdzieś tam w głowie mają kryzys, ale że tak naprawdę nie jest tak źle.
Przysłuchując się rozmowom ekspertów, ale także przedsiębiorców, można wyciągnąć nie tylko odpowiednie wnioski, ale i uzyskać receptę na kryzys, oczywiście optymistyczną.
Receptą na kryzys nie jest walka cenowa, nie jest walka taka konkurencji cenowej, tylko konkurencji poprzez nowoczesne technologie i innowacyjność.
Mamy program inwestycyjny do roku dwa tysiące dwudziestego. Wiemy, co chcemy zrobić, wiemy, ile środków chcemy przeznaczyć na inwestycje, a inwestycje to jest również szansa dla przedsiębiorców, które, którzy będą korzystać z publicznych pieniędzy, będą korzystać na realizacji kontraktów, umów czy zleceń.
Starajmy się patrzeć jednak optymistycznie, bo a, jeśli wmówimy sobie, że będzie źle, to z pewnością będzie to działało jak samosprawdzająca się prognoza i będzie jeszcze gorzej, niż mogłoby być, gdybyśmy sobie tego nie wmówili.
Te optymistyczne opinie powinny każdemu uświadomić, czym i gdzie jest kryzys, w naszych głowach czy w rzeczywistości.
To wszystko w tym odcinku, a mi pozostaje życzyć, by kryzys Państwa nie dotknął. Ani gospodarczy, ani jakikolwiek. Do zobaczenia za tydzień.